Czy kiedykolwiek czułeś w głębi duszy subtelne wezwanie, które pojawia się w najbardziej nieoczekiwanych momentach, podczas modlitwy, kontemplacji wschodu słońca, a nawet w środku głębokiego bólu? A co jeśli powiem ci, że to wezwanie może być znakiem, że Bóg wybrał cię do czegoś wyjątkowego? Porozmawiajmy o siódmym duchowych znakach, które według relacji o ojcu Pio wskazują, że kobieta została wybrana przez Boga. Ojciec Pio, jeden z najbardziej ukochanych i czczonych świętych Kościoła, otrzymywał głębokie objawienia. Z imponującą jasnością rozpoznawał znaki u osób, które miały szczególne powołanie, nawet jeśli one same tego nie dostrzegały. Wśród tych osób wiele było kobiet zwyczajnych w oczach świata, ale niezwykłych w oczach nieba. Ten film jest dla ciebie, kobieto, która się modlisz, służysz, czujesz, szukasz. Dla ciebie, która zadawałaś sobie pytanie, czy Bóg ma dla mnie jakieś plany? Zbadajmy razem te siedem znaków. Proszę, zostań ze mną do końca, ponieważ ostatni znak jest najbardziej zapomniany i być może najbardziej przemieniający. Zanim przyjrzymy się znakom, ważne jest, abyśmy zrozumieli, kim był święty stojący za tymi objawieniami, ojciec Pio z Pietrelciny. Był skromnym włoskim zakonnikiem kapucynem, żył w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem i jest znany na całym świecie ze swoich niezwykłych darów duchowych, bilokacji, czytania dusz, stygmatów i cudownych uzdrowień. Ale oprócz tego posiadał głęboką wrażliwość, która pozwalała mu rozpoznawać Boże powołanie w życiu ludzi, zwłaszcza kobiet. Ojciec Pio był odwiedzany przez tysiące wiernych każdego roku. Wiele kobiet w różnym wieku i z różnych środowisk społecznych podróżowało wiele godzin lub dni, aby się mu wyspowiadać. Nierzadko wychodziły stamtąd odmienione. Niektóre otrzymywały bezpośrednie wskazówki dotyczące swojego powołania, inne jedynie spojrzenie, które przenikało ich duszę. Ale zawsze było coś wspólnego. Ojciec Pio potrafił rozpoznać, kto został wybrany przez Boga. Dla niego kobiety o szczególnym powołaniu niekoniecznie były tymi, które stały na ołtarzach lub scenach wiary. Najczęściej były to kobiety anonimowe, matki, osoby konsekrowane, proste kobiety, które żyły miłością, modlitwą i całkowitym oddaniem. Widział w nich to, czego świat nie dostrzega, znak boskiego powołania.
Ta percepcja ojciec Pio znajduje echo w całej tradycji chrześcijańskiej. W Biblii widzimy kobiety wybrane przez Boga, które w ludzkich oczach wydawały się nieprawdopodobne. Maria, matka Jezusa, nieznana młoda dziewczyna, Estera, sierota, która została królową, Anna, matka Samuela, która wylewała swoją duszę w modlitwie. Co je łączyło? Otwarte serce i wiara, która ufała nawet jeśli nie rozumiała. Znak jeden. Intensywna wrażliwość duchowa. Jednym z pierwszych znaków, które ojciec Pio rozpoznawał u kobiet wybranych przez Boga, była niezwykła wrażliwość duchowa. Ta wrażliwość nie polega tylko na emocjach lub kruchości. Jest to głęboki dar duszy, która dostrzega obecność Boga nawet w najprostszych rzeczach. Czy kiedykolwiek wzruszyłaś się słuchając hymnu sakralnego? Czy kiedykolwiek czułaś przyspieszone bicie serca podczas adoracji Najświętszego Sakramentu? A może płakałaś w ciszy podczas modlitwy, nie wiedząc dokładnie dlaczego? To nie jest przesada. To nie jest sentymentalizm. To znak, że twoja dusza jest otwarta na działanie Ducha Świętego. Ojciec Pio mawiał, że Bóg najpierw przemawia do serca, a kobiety o takiej wrażliwości duchowej nie tylko słuchają. One czują, przeżywają i noszą w sobie intuicję, która pochodzi z góry. Są to kobiety, które dostrzegają, kiedy ktoś cierpi, które odczuwają ciężar bólu innych tak, jakby był ich własnym. Często, bez słów, wiedzą, że muszą się modlić. Ta wrażliwość jest cennym darem, ale nie zawsze jest rozumiana przez otaczających. Znak dwa. Pociąg do życia modlitwy i ciszy. Innym znakiem, głęboko rozpoznawanym przez ojciec Pio u kobiet wybranych przez Boga, jest ciągłe pragnienie wycofania się, aby modlić się, milczeć, być sam na sam z Panem. To pragnienie nie jest tylko preferencją spokoju, jest to wewnętrzne wezwanie, które zaprasza do bliskości z Bogiem. Czy kiedykolwiek wolałaś chwilę ciszy od zgiełku codzienności? Czy kiedykolwiek czułaś, że modlitwa wypełnia cię bardziej niż jakakolwiek rozmowa? Ta potrzeba zbliżenia się do Boga nie jest wspólna dla wszystkich, ale jest bardzo obecna w duszach, które Bóg chce przybliżyć do siebie w głębszy sposób. Ojciec Pio postrzegał to jako wyraźny znak duchowego przygotowania. Tak jak Maryja zachowywała wszystko w swoim sercu, tak wybrana kobieta uczy się więcej słuchać niż mówić, więcej medytować niż reagować. Czuje, że w ciszy objawia się Bóg i to ją coraz bardziej przyciąga.
To pragnienie może pojawić się nawet w najbardziej gorączkowych momentach życia. Nawet gdy nie ma czasu, w jej sercu istnieje ciągła chęć powrotu do Boga. Czasami tęskni za kaplicą, mszą, modlitwą różańcową, tak jak ktoś tęskni za domem. Tej tęsknoty za świętą ciszą nie należy ignorować. To Bóg wzywa nas, abyśmy zbliżyli się do Niego, ponieważ w ciszy szepcze On prawdy, których nie słychać w zgiełku świata. Znak trzeci. Bezwarunkowa miłość, nawet bez uznania. Trzecim znakiem, który ojciec Pio rozpoznawał w kobietach wybranych przez Boga, jest coś głęboko pięknego, a jednocześnie cichego. Zdolność do kochania, służenia i oddawania się bez oczekiwania niczego w zamian. Ojciec Pio mawiał, że ukryta miłość jest najczystsza. Kobiety, które najbardziej poruszały jego serce, to te, które kochały w ukryciu, nie szukały rozgłosu, ale pozostawały wierne misji służenia. Widział w tym znak duchowego wyboru. Kobiety, które żyją Ewangelią w praktyce, każdego dnia, w sposób cichy, ale głęboki. Ta bezinteresowna i stała miłość jest rzadkim darem i jednym z najsilniejszych znaków wybranych kobiet. Nie dlatego, że są idealne, ale dlatego, że wybierają miłość, nawet bez wzajemności. Jeśli przemawia to do twojego serca, wiedz, Bóg to widzi. Znak cztery. Przejście przez ból lub cierpienie odkupieńcze. Istnieje rodzaj bólu, który nie niszczy, przemienia. Rodzaj cierpienia, które przeżywane z wiarą staje się zalążkiem łaski. Ojciec Pio zauważył, że wiele kobiet wybranych przez Boga przechodziło głębokie doświadczenia bólu, straty lub samotności. Ale zamiast zamykać się w sobie, pozwalały, aby te bóle ukształtowały je duchowo. Czy przeżyłaś kiedyś coś trudnego, co wydawało się niemożliwe do zrozumienia? Straciłaś kogoś, zostałaś zdradzona, straciłaś zdrowie lub przez lata dźwigałaś ciężar. A mimo to coś w tobie się oparło, uwierzyło, poszło naprzód? To jedna z najbardziej tajemniczych cech kobiety wybranej przez Boga. Nie jest ona oszczędzana od cierpienia, ale jest przez nie oczyszczana. Ojciec Pio mawiał, że Bóg pozwala na pewne krzyże nie jako karę, ale jako przygotowanie. Wybrana dusza jest oczyszczana jak złoto w ogniu, a kto przechodzi przez ból z wiarą, staje się kanałem uzdrowienia dla innych, jak święta Monika, która przez lata płakała za swoim synem Augustynem, aż zobaczyła jego nawrócenie, lub jak Matka Boża, która stała przy krzyżu w milczeniu, ufając nawet bez odpowiedzi. Ten ból, który przeżyłaś lub nadal przeżywasz, nie jest daremny.
Każda łza, każda modlitwa w ciemności, każda noc w ciszy są jak duchowe perły, które się formują. Jeśli ból nawiedził twoje życie, ale nie zniszczył twojej wiary, może to być wyraźny znak. Bóg przygotowuje cię do czegoś większego, a cierpienie było częścią tego przygotowania. Znak pięć. Pragnienie służenia nawet bez widocznych kwalifikacji. Według ojciec Pio jednym z najbardziej charakterystycznych znaków kobiet wybranych przez Boga jest gorące pragnienie służenia, nawet jeśli nie czują się do tego przygotowane lub wykwalifikowane. Jest to niepokój, który rodzi się w sercu i mówi: nie wiem jak, ale chcę pomóc, chcę zrobić coś dla Boga i dla innych. Ojciec Pio mawiał, że Bóg nie powołuje tych, którzy są wykwalifikowani, ale kwalifikuje tych, których powołuje. Kobieta, która ma otwarte serce, ma już to, co najważniejsze – miłość. A tam, gdzie jest miłość, działa Bóg. Ileż to prostych kobiet było narzędziami cudów, pocieszenia, pojednania i nawrócenia, tylko dlatego, że były gotowe. Nie miały dyplomów, ale miały wiarę. Nie miały reflektorów, ale miały kolana na ziemi. Nie miały wyszukanych planów, ale miały odwagę powiedzieć tak. Ten wewnętrzny impuls, który odczuwasz, nawet nie rozumiejąc, jak go zrealizować, może być wyraźną oznaką powołania. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowa do służby. Gotowość pochodzi z serca, a nie z techniki. Znak sześć. Odrzucenie lub niezrozumienie. Jednym z najbardziej bolesnych, ale także najbardziej odkrywczych znaków, które ojciec Pio dostrzegał u kobiet wybranych przez Boga, jest częste doświadczanie odrzucenia lub niezrozumienia nawet w rodzinie, społeczności lub kościele. Jeśli kiedykolwiek byłaś krytykowana za swoją wiarę, lekceważona za wrażliwość na sprawy Boże lub wyśmiewana za chęć prowadzenia życia modlitwy i oddania, wiedz, że to nie dyskwalifikuje cię. Wręcz przeciwnie, może to być kolejna wskazówka, że Bóg wybiera cię do czegoś wyjątkowego. Święci byli niezrozumiani. Jezus został odrzucony przez swoich. Maria była oczerniana. W całej historii Kościoła dusze, które nosiły w sobie głębokie powołanie, często spotykały się z oporem. Ojciec Pio wiedział, że świat nie zawsze docenia wartość oddanej duszy. W cichych łzach niezrozumianej kobiety widział odbicie męki Chrystusa, ukryte piękno wiernej duszy, która nadal kocha, nawet gdy nie jest akceptowana. Jeśli kiedykolwiek czułeś się tak, samotny w wierze, odizolowany w swoich wartościach, wyśmiewany za czynienie dobra, nie zniechęcaj się.
Może to być znak, że Bóg stawia cię na wąskiej ścieżce, tej samej, którą podążają wybrani. Znak siedem. Ciągłe wewnętrzne powołanie. Spośród wszystkich znaków, które ojciec Pio rozpoznawał u kobiet wybranych przez Boga, ten jest chyba najgłębszy i najbardziej uporczywy. Ciągłe wewnętrzne powołanie. Nie jest to słyszalny głos. Nie, jest to wyraźne polecenie. Jest to cichy niepokój, który towarzyszy duszy przez lata, czasem przez całe życie. Ojciec Pio postrzegał ten znak jako niewidzialną pieczęć boskiego wyboru. Mówił, że kiedy Bóg pragnie duszy dla siebie, zasiewa w niej pragnienie, którego świat nie jest w stanie zaspokoić. Żadne rozrywki, żadne ziemskie sukcesy, żadne wygody nie są w stanie zastąpić tego powołania. Jeśli rozpoznajesz ten niepokój, jeśli czujesz to nieustanne wezwanie, nie ignoruj go. Być może jest to Bóg, który wzywa cię stanowczo, a jednocześnie delikatnie. A sam fakt, że oglądasz ten film, może być już częścią odpowiedzi. Teraz, gdy poznałeś wszystkie siedem znaków, być może zadajesz sobie pytanie, a co, jeśli rozpoznałem się w więcej niż jednym z nich? Co to oznacza? Oznacza to, że coś wyjątkowego może dziać się w twoim wnętrzu. Kiedy Bóg wybiera kobietę, delikatnie zasiewa w niej te znaki. Rosną one z czasem, ujawniają się w codziennym życiu i często pozostają niezauważone aż do momentu, gdy coś takiego jak to przebudza świadomość. Nie musisz doświadczyć wszystkich znaków, aby zostać powołaną. Czasami wystarczy jedna wskazówka, małe ziarno, aby misja zaczęła się rozwijać. Najważniejsze jest twoje serce. Bóg nie szuka doskonałości. Szuka gotowości.